Najczęstszą obawą rodziny pacjenta podłączonego do respiratora jest strach przed prowadzeniem terapii w domu i wątpliwość, czy sobie poradzi z codzienną opieką nad pacjentem. Przede wszystkim przed wypisem pacjenta ze szpitala lekarz prowadzący udziela szczegółowych informacji pacjentom i ich rodzinom dotyczących prowadzenia terapii w domu. Jeszcze przed objęciem pacjenta opieką i jego powrotem ze szpitala do domu wykonywany jest przez koordynatora poradni wywiad środowiskowy w domu pacjenta. Jest to forma weryfikacji otoczenia pod kątem możliwości prowadzenia wentylacji mechanicznej w domu oraz udzielenie pierwszych niezbędnych wskazówek rodzinie. Zaletą refundowanego przez Narodowy Fundusz Zdrowia świadczenia są okresowe wizyty lekarza, pielęgniarki i fizjoterapeuty w domu pacjenta, a także stałe wsparcie telefoniczne zawsze, gdy jest taka potrzeba. Pacjent i jego rodzina nigdy nie pozostaje sama. Personel poradni wentylacyjnej w osobie koordynatora poradni czy zespołu medycznego jest zawsze dostępny i wspiera pacjenta i jego opiekunów tak często, jak jest to potrzebne. Po wyjściu pacjenta ze szpitala do domu koordynator przeprowadza w domu chorego szczegółowe szkolenie z zasad prowadzenia opieki, z obsługi sprzętu medycznego czy postępowania w przypadku awarii sprzętu medycznego. Takie szkolenia są zawsze dostosowane do indywidualnych potrzeb pacjentów i ich opiekunów i zazwyczaj są powtarzane w celu upewnienia się, czy wszystko zostało dobrze zrozumiane. W przypadku pacjentów wentylowanych w sposób nieinwazyjny na masce lub na ustniku nie ma szczególnych wymagań dotyczących pomieszczeń lub innych warunków mieszkaniowych. Kluczowe będzie tutaj wyodrębnienie miejsca przechowywania respiratora i osprzętu medycznego, który najczęściej będzie znajdował się na szafce nocnej, oraz miejsce dla koncentratora tlenu, jeśli pacjent będzie go wymagał. Tu warto zaznaczyć, że koncentrator jest największym urządzeniem i musi znajdować się na podłodze na twardym podłożu, odsunięty od kaloryfera i innych źródeł ciepła. W przypadku pacjentów wentylowanych inwazyjnie na rurce tracheostomijnej ważne i niezwykle pomocne będzie specjalistyczne łóżko medyczne ułatwiające codzienną opiekę. Oprócz łóżka należy przygotować stolik lub szafkę przyłóżkową, na której możliwe będzie umieszczenie respiratora, ssaka oraz miejsce do przechowywania osprzętu medycznego. Na terenie każdego województwa działają wypożyczalnie sprzętu medycznego, w których można wypożyczyć łóżko rehabilitacyjne, stolik przyłóżkowy na kółkach czy chodziki. Pracownicy poradni wentylacyjnej zawsze chętnie służą pomocą rodzinie w kontakcie z lokalną wypożyczalnią i wypożyczeniu bądź zakupie potrzebnego sprzętu pomocniczego.